Cześć, witajcie, tutaj ja, Avi, no i ze mną jest oczywiście dzisiaj.
Pan Paula, hejka.
Tak, siedzi sobie koło mnie i w dzisiejszym odcinku nagrywamy kolejny odcinek z serii It Takes Two. Tak, i w dzisiejszym odcinku pójdziemy tam do Ula.
Wygląda strasznie, przeraża fajnie.
Tak mi się wydaje. Wygląda zajebiście. <laughs> I przerażająco. No i dobra, no i od razu, jak chcecie więcej odcinków z tej serii, to oczywiście zostawcie jakąś ocenę, subskrypcję i komentarz. No i zapraszam jeszcze was na nasz wspólny serwer Discord, na którym możecie z nami popisać, jest naprawdę miła atmosfera i stale jesteście informowani o nowościach. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy sobie tutaj, co nas czeka oczywiście. Po tej stronie świata, tak?
Oh, what now?
Przecież ulu.
They're wasp larvae.
Oj no, ale licho, ale dużo licho!
They're coming out of those nests.
Widziałeś kiedyś lichy, lichy tego szerszenia? One są dopiero potężne, takimi glutami, nie? No.
O nie, więcej ich tu idzie. Weź
Jo, ale ale miał li! Ja normalnie jakbym grał w Shreka. Na PlayStation dwa była gra o Shreku kiedyś. I tam zawsze trzeba było wysadzać tylko chyba ślimaki. Eee, lichy.
tam.
Bo robaki to bardzo creepy.
Uważaj, bo cię obtłuką dookoła.
O! Ła!
I will make it!
Ale dziwne, ona zaatakowała,
Ona, ona idzie do mnie.
ona zaatakowała tym, że yy, nie wiem, zastrzeliła na mnie.
Weź ją.
O, wyszłaś z gry, bo a co się dzieje?
Właśnie, ej, weź to.
No kliknij kurwa grę!
Ten. Kurwa, ona, what the fuck, ona wybuchła to.
Ty, ty ją możesz, ty możesz ją zabijać bez mojego miotku chyba. Tam są dwie jeszcze. Dobra, idźmy stąd, bo się będą ciągle respiły. No ciągle się respią.
Może my mamy ul wybuchnąć. Wybuchnij to.
No pewnie mamy, no. No.
Nie ma.
Jakimś przypadkiem inne ule powysadzaliśmy, jakoś tak wyszło. Ale to zawsze się składa. I myk! Mocą Spidermana! Hopla. I myk! Nie wiem, czy to o to chodzi. Ty, widzisz, jak jestem zajebisty?
Oh, these guys can't hurt us.
But those can.
O nie, to jakiś błąd.
Ej, weź jeszcze te dwie inne.
No panie, jakbyś nie wyszła z gry.
It's out!
<laughs> Dobra, idziemy na ekran, ale walnie.
No, ja zaraz będę. O, chyba jestem.
<laughs> No, to żyj, bo ja umarłam.
Dobra, ja ich tam nadupcam miotkiem.
Weź tam rozwal to na górze. Szybko obsraj to.
My, cicho.
Jeszcze to drugie.
A.
Szybko, jeszcze to drugie obsraj.
What? Tu jesteście intruzi.
Wyłączyłeś tego.
Jest, jest obsrane.
You don't want to fight!
Ale nie wiem, nie
You can, Cody.
Aha, mieliśmy ją zamknąć?
Give me a match here!
A mi się wydaje, że tak się nie dało. Więc trzeba zabić kropka. Hej! Jo!
Weź go! Ej, co to jest? Ja tego nie widziałam wcześniej.
Ale dipsa dostałem. Ty. Mi się wydaje, że ty...
Weź go.
A tak nie było, że tym więcej się gra w tą grę, tym cięż, cię, cięższa się staje?
Ale weź, weź ten. Weź go walnij.
Ja było coś takiego, że tym częściej się w nią... Jakby więcej gra, tym jest cięższa.
Tego jeszcze zabij, proszę, bo on mnie atakuje ciągle.
Ja nie wiem, kury, no. Mnie atakuje ciągle ta, jakąś zieloną kupą.
Weź go, weź go.
Patrz, jak ona jest obsrana.
Jeszcze trochę, obstraj go. Obstrawaj go.
Tram, ile mam w dupie gówna.
Szybko, obstrawaj go.
O!
Obstrawaj go, no.
Musimy, musimy się typa załadować. Moja pojemność jelity dosyć mała. Ograniczona niestety.
Jeszcze trochę.
My. No i już umiera. Patrzcie.
No, ja
To nam życzy niemiło. Dobra, no i po sprawie, no i bardzo fajnie.
Wasps are dangerous weapons of their own.
Dobra, teraz butelki.
Yeah, we're kicking some butt here at least.
Na stoliczek i na butelkę.
Hey, you're pretty good with that match gun.
A my te osy wszystkie połapaliśmy?
Thanks, Cody. You too. Keep up the sap.
To bardzo dobrze, bo byłoby ich więcej do zabijania.
Mówiłam, żebyś szybko je zamknął.
Hey, isn't this your camera, May? Huh. So were the squirrels running away from something?
Aha, to są zdjęcia jakieś.
Nice, an action shot.
Dwa.
Ale będę miał zdjęcia pamiątkowe. Dobra, koniec.
Nie mogę.
O co?
Quick, into positions!
A, to oczekuję.
A, dobra, bez znaczenia. Pierdzielamy.
Ej, to jest fajne, bo to się tak pojawia po czasie, tak faktycznie się tam. Chodź tutaj! No ej!
A, dezintegracja ciała.
Those squirrels have some weird machines.
Dobra, to ja to wytnę i szybko weźmę ten.
All right, there it goes.
Co ty robisz? Leżysz?
Chyba zdążyło, no. Nie leżę, stoję sobie. Sam siedzę? Nawet nie wiem. Dobra, halo.
Zdążyłam?
Ta, ale ja chcę wyjść. O, już mogę, dobra. Let me out!
Dobra, chodźmy sobie po prostu. A to się to...
Bo będzie zdjęciami
No to wszystkie wrzuciłaś. Ty. Odchodzi, ty. A teraz można je zdjąć?
Not bad.
Aha.
Well, look at that.
<laughs> Fajnie wyszłam na czarno.
Aha.
Ciekawe, ciekawe.
No wyszłaś, wyszłaś czarno. Ej, zobaczmy, czy można te zdjęcia niszczyć.
That's pretty good.
W teorii powinno się spalić, nie? No papier. Aha. Tylko że ten klej przenika te zdjęcia niektóre? What the fuck? No.
No, jeszcze jest z tygrysem.
Dobra, chodź tu już. No bez znaczenia przecież.
Tygrysami.
Bez sensu, nie psuje się.
Są chyba pokazane jakieś takie... Zdjęcia jakieś z piłkarzykiem, z biurka.
No to są pamiątki te, no wiesz, takie flashbanki z przeszłości.
To jakby nie jest z przeszłości, patrz, jakby mała tutaj dziewczynka.
Ej, arena, arena z bossem tu. Skoczyłem do areny z bossem.
No to super.
Tam jest ul!
Nie jest jeszcze z bossem.
Tam jest ul! No na pewno to jakiś boss jest, taka arena.
No,
Whoa. I think they're bringing out the big guns now.
O nie, to była ta horda zjebów.
Wait, is that... Get the hammer!
They're still just wasps, Cody.
No, oni się połączyli w jedną, jedną całość.
oczywiście od razu.
They call me the exterminator!
Okej, jedni pokonani, ile ich tam było?
They really do.
Tak, szukaj szybko.
Leave us alone, pests.
Skończył mi się miodek!
Kolejne jest. Dawaj je szybko.
Ale mi się miodek kończy, nie mam tyle w magazynie.
Dobra, jeden mamy. Tutaj kolejne wal.
No bije, bije. Napierdalam. Jo, to było bliskie.
Jeszcze kolejne. Jeszcze tutaj jest. Zapiętko ci rozwala.
Kurwa. Nara, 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 nara. To zajebiście Paulina się gra.
<laughs>
Ciągle wychodzę za pulpit. Ja nie mogę.
Nie walczyłam jak ostatnio.
Hey, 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 don't do that!
Hej, hej, nie róbcie tak. O, no, no, ja nie wiem, co się w ogóle dzieje.
Nie wiem, strzelaj w niego.
Dobra, dawaj pszczoły, dawaj pszczoły. No wyskocznie, siu.
Mocy.
No co, no.
Cody, eyes front.
No, co nie?
Dawaj ich.
O. Kurde.
Dawaj ich szybko. Mogę strzelić.
Ła! Tu mnie strzelasz.
O, crap. Próbuję jakby.
To źle próbuję, nieskutecznie.
Weź jakoś.
Specjalistowany.
U S A.
Szybko.
Dobra. O!
Mijaj.
Ale nie dużo!
Mijaj.
Dobra, jakoś to leci. Aha, ich się nie da.
Weź.
No nie da się, bo, bo ich strzelam i są daleko. Oni dopiero dolatywali. Czego nie zrobiłem? Co ty w ogóle gadasz, Paulina?
Cody!
<laughs> O nie, wir dupy!
Dawaj.
Jo. Są takie dupy trochę spadamy.
Nie.
My jesteśmy w świecie grzybów! Ja, ja pyskiem w ogóle.
Dupą nogami, jakoś śmiesznie.
Oh.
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 Oh, now what?
I think we need to head that way.
Oh, what? Come on, May. We can't swim in this. Oh.
We're going by boat!
Huh?
Help me out!
What? By boat? This is a boat? All right, come on.
Łódkę se robią. To to w ogóle jest?
And over. Oh.
Aha. Ta deska.
Come on!
All right.
Znaczy łódka, no wow.
Yeah. Yeah. Oh.
Hey.
Whew. <laughs> Ah.
Ech, uff, ach, ach.
Don't we need, like, oars or something?
We need oars, Cody.
Wiosło.
We've got an engine.
Taka wiosło to było jakieś...
Where?
Chyba ja miałem strzelać?
Uh, it's in your hand.
What?
Ah.
Not just a wooden face, May.
Uh, yeah, very funny.
Mhm.
All right.
Ja pamiętam.
Hey, it worked!
My gównem.
Kierowałeś tym. Tak sobie miałam napierdalać.
Woohoo! <laughs> All guns should be handy.
Aha, bo to ma życie, nie? Nasza dacha ma życie.
Everything has multiple features.
Tak.
You just need to see them.
So you're an engineer.
Tak samo tak naprawdę.
You know about gadgets. Nature.
No coś w tym było, że te ogniste, e, dziwne robole,
That's not really helping us.
Spadały.
one spadały nam na pysk.
They're all ore from up above.
O no!
They're all yours, Cap. I'll steer the boat.
Dobrze, teraz mam takie nieskończone ammo.
Wybuchały na lodówce, pamiętasz?
Spokojnie, ja wszystko panuję. Było w pewnym momencie tak nasrało, że byli wszędzie, nie? Ty, ale serio, to nie jest właśnie ta gra? To było z Ori, że tym więcej się przechodzi, tym jest cięższa.
Oh, it's gonna be steep.
Z jakiego to było grą?
Ah! Ah!
Nie pamiętam. Ale pamiętam, że była taka gra. Ja mówię, że ani ta, ani ta. Jakoś mi się kojarzy.
No nie, on nie pamiętam.
No, a my płyniemy w lewo.
Faster!
Go and get Just, we'll make it through.
Ej, tu dziwnie jakoś prąd nas rwie. Nie tam, gdzie bym chciał. Dobra, ja teraz coraz lepiej. Na początku tak było dziwnie. Eee, to chyba trzeba strzelić. A, no faktycznie trzeba.
Tak, okej.
You think I see a way out ahead?
No nie, spokojnie ty.
Uh, aye, aye, Cap.
Ja pamiętam, że to było trochę cięższe. To może dlatego, z jakimi procami jesteśmy.
Oh, hold on tight, May.
No może coś nas zajebiście tam ty. No nic tu nie ma, ej, ale, ale bida, patrz, nic nie ma, nic. Zero.
To lepiej ciesz, bo jak było nasrane, to było bardziej.
Jeszcze by było.
We've got some more wasp swarms up ahead.
Mm, wykrakałeś.
Yeah?
Aha, ja teraz mogę też w nich, tak?
But what are they doing?
No jedź na razie.
Bo ja mogę tak w sumie. W teorii ja mogę wyjść z bycia silnikiem.
Ale wiry robią, pamiętasz?
A.
Mm, zbyt spokojnie, mogę się ciesz.
All hands on deck.
Eee, łatwy poziom.
Got a storm coming.
Proszę, coś tam
Łatwiutko.
Nie pływaj w wir.
Jo, co się dzieje?
Łatwiutko.
Ej, what the sigma?
Chodzi.
What the fuck w ogóle? Ej, zajebiste to było. Ja bym aż specjalnie jeszcze raz tam chciał do nich wlecieć.
To jasne.
Tylko że jakbyśmy pewnie nie wpadli do łodzi, tylko do wody, to byśmy przegrali, nie? A wtedy co graliśmy, to ani razu nie wyszliśmy. Tajfun, bo jest na wodzie.
Nie pływaj.
O, o nie, o nie!
Kapi. Gdzie ta łódka piękna?
Naprawdę nie chciałem!
A nie chciały.
Ej, nie, za łatwo to przetrwać z tymi wirami.
No idź tam, bo zaraz kolejny wpadniemy.
Że co, one jakoś się dziwnie namierzają na nas te wiry?
Tak.
Dobra, łatwiutko. Ale patrz, mamy pełne życie łodzi, to jest zajebista wieść. A, ła, ła.
I wpadliśmy do góry.
No trochę. W jakichś jaskiniach jesteśmy.
Wow.
Z meduzami.
They are beautiful.
Yeah, deadly beauty.
Ciekawe.
Jellyfish can be lethal. We better get moving.
Look, the light. Let's go.
Dobra, lecimy. Meduzy nam oświetlają trasę, więc jest wszystko w porządku.
Cody, steer straight ahead.
Aye, aye, Captain.
Nie. Tam trochę świetnie.
No i koniec trasy.
Jakiś napój?
My, to, o. I teraz chyba będziemy mieli...
Ah, let there be light.
O.
Nie.
Ja pamiętam, że ty nie potrafiłaś po nich skakać. Ja to było takie, czemu nie umiesz, halo. Normalnie skaczesz, skaczesz po prostu na nie jak na foliach wodnych.
Dobra, spoko.
Latarni. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, tak myślałem. Że mnie odpięło.
Whoa, beautiful.
Kurde. Szkoda, że na tą serię joystick musimy się pierdolić.
Ładnie.
Dobra, o Jezus, pierdolnąłem mikrofon, przepraszam. Bo ja wiem, że jak się pieprzy mikrofon, to trochę to słychać. Mam nadzieję, że nie było tego słychać tak mocno. Ale fajne jaskiniowe normalnie grzybole.
To było.
Yo.
Whoa.
Uuu.
Cool.
This must be the squirrel's history.
Oni tu karmią jakiegoś bydlaka, o co tu chodzi?
Nie wiem.
Is that supposed to be us?
Oni jakieś tu bóstwo mają? A jak mają, to chyba już martwe.
O, papier toaletowy.
A, chodzi tu, że ludzie, ta, że ludzie.
Papier toaletowy.
Jeżeli byli ludzie, zaczęli się kraftować z mieszkaniami i wyjebali ich normalnie z domu.
To jest papier toaletowy.
No. Oni czczą papier toaletowy, dla nich to jest normalnie bóstwo, nie dziwię się.
Weź tutaj oś jest.
Razem z ludźmi przyszły osy.
No, ukradli nam rzeczy, no to fajnie. Grzeby, okulary, prąd zabrali, szczoteczkę, jakieś dziwne widły i coś. Co to wiedzieć? Nie, to jest to dziwne.
Yo! Nie no, bardzo ładne.
To jest to galaktyczne. Pamiętasz?
To zajebiste gadasz w ogóle.
Jak w jakiejś galaktyce. Ale zobacz, jak to ładnie. Ej, to mnie samo zabrało.
No i fajniacko.
No tam do góry. Nie. No tutaj. O! O kurde. Ej!
A to przez ciebie.
M D.
Nie taki było.
Misiu!
Będziesz mi później
Ej, to jest ta ryba.
What the heck is that?
piszczeć. Piszczeć.
No, tam Paulina śpiewa coś tam. Yy, jak to była ta bajka nazwała?
Right, nature boy.
Bajani.
What do you call this?
No, baja.
Uh, giant fish.
Ale ta ryba zajebista.
A fish that can fly?
Ah, looks like uh, looks like some kind of catfish.
And how does that help us now?
A nie, to jest nie spadł z tego.
Uh, well, well, catfish aren't dangerous.
It's big enough to eat us.
Ja kiedyś pamiętam, że się kłóciłem, że nie trzeba się w ogóle poruszać, nie? Bo to tak w sumie nic nie robi.
I'm getting a good vibe from this guy.
It's moving.
Ale nie, to tak nie działa.
I think it's trying to throw us off.
Nie no, potem dalej się przekona, że jednak mam rację.
No, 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 no! It's just swimming! That's what fish do. Just stay on its back.
Nieprawda, ja miałem rację.
No ty miałeś rację? No to się nie ruszaj.
Na początku, na początku nie trzeba było.
To
<laughs> Dobra, tam wiem lepiej. Lepiej. Kurde, umieram, halo!
To przez ciebie.
Taka beczunia coś z ciebie.
To jesteś nubem w pływaniu na ryby.
No to przecież ty, ja za każdym razem z tobą wygrywam w każdej konkurencji, o czym do mnie gadasz. Jak na razie nie wygrałeś ani jednej, Paulina. Były trzy. Nie mów głośniej, bo nie wiem, czy cię słychać.
Nie!
Sama jesteś.
No to jest więcej tych ryb. Ja chcę dalej iść do ryby.
A skąd to chłopa? Może to baba?
Uh, Cody, is the
<laughs> Jesteś żabą.
Nie no, ma wąsy.
plan to swim or walk?
A choć, że ja ze mną, myślałem, że z tą rybą. A może Cody jest babą?
Oh, hang on!
Damn you, Cody!
No spłynęłaś w powietrzu.
This isn't my fault!
Yo, jeszcze niżej spadamy? Co my do jądra ziemi idziemy?
Ah!
Oh!
My przez cały ten czas spadaliśmy.
You know, I am getting really tired of falling.
Niemożliwe, że wylądowaliśmy na powierzchni.
Well, be grateful you're in good shape.
Halo, to jest niemo... To jest absurdalne?
W ogóle gdzie my byliśmy? W jakimś wodzie? Nie wiadomo gdzie, w jakiejś dziwnej.
I meant good shape in this world.
Oh, I see. So you're saying I'm in bad shape in my real body?
Oh, I didn't say that.
May, I am made of clay.
But could you run, jump, and fall like this in your real body?
To?
No.
Exactly. So, enjoy it while it lasts.
Huh. Yeah.
<laughs>
Hmm.
Okay.
A wezwanko na sam start.
Dobra, myślę, że...
Przepychacze.
że po tym wyzwaniu chyba zrobimy koniec odcinka, ten odcinek będzie krótszy.
Hey, Cody! That looks like a shooting range!
Chodź, zrobimy to. Idź na drugą stronę.
Hey, Cody! Over here!
Ale gdzie?
Na drugą stronę.
A.
Kurde! Dobra. E...
Pozwól, by ruchome cele dotarły na twoją stronę.
Okej, czaję.
Get ready to lose.
I'm aiming to win!
So am I.
Mhm.
Nie wiem, czy dobry przycisk będę miał. Dobra, dobra, no.
I'm trigger happy.
He's away!
No probs.
There we go!
Watch and learn.
Smoking good.
Got this. I know how to handle a plunger.
Cool! Wasted plungers!
Alrighty.
Kurde, coraz więcej tego.
Nice!
Oh.
Ha ha!
Kurwa, nie! Nie! <laughs>
Yeah.
Ja już nie ogarniam.
Close.
Nothing to it!
Easy.
Yes! That's right! I was
Haha, wygrałam!
Dobra.
really made for this.
Jak siebie teraz.
Uh, shooting plungers
Bo ja przestałem og- Dobra, tam.
No i co mówiłeś?
isn't real shooting.
Co mówiłeś?
Jestem lepszy od ciebie i tak, koniec na razie w tym odcinku.
Co mówiłeś? Co mówiłeś?
Dajcie znać, co uważacie o nim w komentarzach. Zostawcie oczywiście jak... Tak właśnie, zostawcie oczywiście jakąś ocenę.
Haha! Ale wygrałam, to jest zajebiste, taka shit.
E, subskrypcję. Tak, komentarz. No, że Paulina, e, nie wczuwaj się. No i do zobaczenia, no i cześć, no i papa.
Czekaj, dojdziemy chociaż do tego miejsca tu.
Tak?
Może się zapiszę.
Ja nigdy nie przegrywam. <laughs> Ja no żartuję, bo jakieś egoistę widzę. Może i wygrałaś, ale tym razem, Paulina.
Oh no.
Tym razem wygrałaś.
That looks like an elevator over there.
Tutaj też jest dosyć fajne.
We have to cross over.
Yeah, but
Skoczyć.
Dobra, zakończmy, bo tam już jest coś, jakaś arena do walki, wiesz?
that's a deep pit.
To już w następnym odcinku.
Nieprawda.
O kurde.
Zobacz.
Ej, bo się już pożegnałem, no co ty robisz?
No dobra, no to pa!
No do zobaczenia, no i cześć, no i papa.
Elo.